Moi drodzy, witam Was już w piątej części cyklu, w którym rozważamy motywy biblijne w Harrym Potterze. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zajęli się tym, co w ogóle było motywacją do powstania tego cyklu, czyli analogią zachodzącą między samym Jezusem Chrystusem a Harrym Potterem. Ta analogia już została zauważona daleko przede mną, w zasadzie po już samej premier, po samej premierze ostatniego tomu całego cyklu. I też chciałbym, żebyśmy przeanalizowali dziesięć takich głównych elementów, które ja sam zauważam w tym podobieństwie. Jeżeli zaczniemy patrzeć na historię Harry'ego od jego samego początku, od jego urodzenia, to, zaczyna, to widzimy, że jest ścigany przez Voldemorta z powodu przepowiedni. To znaczy przepowiednia została wypowiedziana na temat chłopca, który będzie miał moc, aby powstrzymać jego działanie i w związku z tym Voldemort postanowił zabić Harry'ego. Powziął takie postanowienie z własnej woli absolutnie. I podobnie sam Jezus również był ścigany przez Heroda z powodu przepowiedni. Przepowiednia ta zapowiadała, że narodzi się nowy król i mówiła, jakie znaki będą towarzyszyć temu. Herod, nie chcąc utracić królestwa, postanowił zabić chłopca. Nie wiedząc, kto to jest dokładnie, postanowił zabić wszystkich, którzy łapali się w widełki dotyczące wieku spodziewanego czasu narodzenia się tego chłopca. I z powodu przepowiedni rodzice Harry'ego Pottera musieli ukryć się, to znaczy zastosowali wszelkie środki ostrożności, aby nie zostali wykryci. Nie mogli normalnie funkcjonować, nie mogli uczestniczyć w życiu społecznym, w pracy zawodowej. Musieli przeżyć w tajemnicy, aby uniknąć śmierci. I tak samo z powodu tej przepowiedni rodzice Jezusa Chrystusa również musieli uciekać do Egiptu, nie chcąc, aby ich syn zginął. I podobnie jak rodzice Harry'ego nie wiedzieli tego wprost, że coś zagraża ich synowi, po prostu ukrywali się przed Voldemortem, tak samo i taką wiadomość nie wprost, ale poprzez pośrednictwo anioła otrzymał święty Józef, który zabrał matkę wraz z dzieckiem do Egiptu. Widzimy, że Harry Potter jest twórcą nowej organizacji. Organizacja ta nazywa się Gwardią Dumbledore'a. W przeciwieństwie do różnych innych organizacji jest ona nowa, nigdy wcześniej nie funkcjonowała. I nie jest tylko takim tworem uczniowskim, jakimś kółkiem zainteresowań, ale rzeczywiście ma charakter gwardii, to znaczy bierze udział w walkach, no nie jest to jakiś tylko klub do gry w karty, czy coś w tym stylu, czy jakaś tylko mrzonka nastolatka, że Stworzę coś, co, co będzie niby wyrazem sprzeciwu przeciwko panującej władzy, ale realnie miało to wpływ na dalszy cykl powieści, na rozwój osób, które były członkami tejże gwardii. I podobnie Jezus Chrystus stworzył nową organizację, organizację, która wcześniej nie istniała. Jak się przyjrzymy nawet tylko tym świadectwom będącym w Biblii, no widzimy, że byli faryzeusze, saduceusze, zeloci, różne organizacje zrzeszające religijnych Żydów. Ale Jezus stworzył nową organizację i tych ludzi, których sam wybrał jako członków organizacji, nazwał apostołami. I oni również czerpali wiele dla samych siebie, dla swojego rozwoju, ale także no, ich działalność była przede wszystkim taka prorozwojowa dla całego społeczeństwa. Wiemy, że Harry Potter był ofiarą zdrajcy. I chodzi tu o Severusa Snape'a, który podsłuchał przepowiednię i nie wiedząc, kogo ona dotyczyła, pochopnie zdradził ją Voldemorto-, Voldemortowi. Chodzi tu o prawdziwego zdrajcę, którym był Glizdogon. On to wiedząc, będąc strażnikiem tajemnicy z własnej nieprzymuszonej woli, motywowany niskimi pobudkami, postanowił zdradzić rodziców Harry'ego Voldemortowi, a przez to również samego Harry'ego. I podobnie Judasz zdradził Jezusa z nieprzymuszonej woli. Nikt go nie torturował, nikt go nie zastraszał. Judasz również z bardzo niskich pobudek postanowił Jezusa zdradzić, wydać go na śmierć. Dalej, pomijając kwestię zdrady, nawet najbliżsi przyjaciele opuścili Harry'ego Pottera, to znaczy opuścił go przyjaciel, który postanowił z nim ruszyć w podróż, aby odnaleźć i zniszczyć Horkruksy, który obiecywał mu wierność, że będzie przy nim trwał. I chodzi oczywiście o Rona, który go opuścił, no ale później, kiedy się nad sobą zastanowił, to powrócił i Harry go przyjął z powrotem. I podobnie przez najlepszego przyjaciela został opuszczony sam Jezus. On również miał obietnicę od świętego Piotra, że nigdy go nie zdradzi, choćby wszyscy zaparli się Jezusa. On tego nigdy nie zrobi, no ale jak wiemy, zrobił i to trzy razy w ciągu jednej nocy. Ale również jemu także, gdy przyszło opamiętanie, wrócił z powrotem do Jezusa. Wiemy przede wszystkim, że, Jez- że Harry Potter oddał życie za swoich przyjaciół. I to, moi drodzy, jest jakby całe serce, cały sens tego porównania. Nie tylko porównania Harry'ego z Jezusem, ale w ogóle całego cyklu z całą Biblią, bo tutaj to podobieństwo jest, jest aż nad wyraz wyraźne. I to jest ważne, że on to życie oddał, to znaczy nie został przypadkiem zamordowany, tak jak chciał tę propagandę siać Voldemort, że został zabity, kiedy uciekał z błoni zamku, ale rzeczywiście z własnej nieprzymuszonej woli poszedł do lasu i pozwolił się zabić, nie wyciągając nawet różdżki, nie broniąc się. I tak samo w sposób nieprzymuszony, nie będąc złapanym, ale wychodząc naprzeciwko swoim oprawcom, Jezus Chrystus oddał życie za nas wszystkich, za swoich e, przyjaciół, w sposób nieprzymuszony, w sposób e, wolny, ale rzeczywiście obaj dokonali tego samego. No i to mogłoby być jeszcze kwestią przypadku, tak jak słyszymy w Piśmie Świętym, czasami zdarzy się komuś z najwyższym wysiłkiem oddać życie za kogoś bliskiego, za kogoś wielkiego, za kogoś ważnego, przydatnego, z największym wysiłkiem, ale to jeszcze się zdarza. No ale Harry Potter przede wszystkim powrócił do życia, to znaczy został zabity, definitywnie przez chwilę nie żył i zaczął znów żyć. No i oczywiście to porównanie jest dla nas jasne. Jezus Chrystus również powrócił do życia. Z tym, że trzeba sobie zrobić taki nawias, że w przypadku Jezusa Chrystusa nie mamy do czynienia z przywróceniem życia takiego samego, bo Harry nie żył, nie żył, a potem znów żył tak samo, jak żył wcześniej. Nie, Jezus Chrystus po swoim zmartwychwstaniu żył zupełnie życiem nowym, już jego nadfunkcje organizmu i tak dalej, to co mógł zrobić, co leżało w jego mocy, było o wiele większe, także to nie jest tylko taka, takie po prostu przywrócenie bicia serca. Życie Jezusa Chrystusa miało po prostu nowy, większy charakter, no ale rzeczywiście z martwych obaj powrócili. Co do Harry'ego Pottera, zanim jeszcze stał się bohaterem takiego cyklu, zanim stał się uczniem, zanim powrócił do życia, do świata czarodziejów, spodziewano się, że jest wielkim czarnoksiężnikiem, to znaczy śmierciożercy, którzy nie zostali złamani, wcale nie planowali go zabić, gdyż myśleli, że skoro on spowodował śmierć Voldemorta, spowodował jego upadek, to znaczyło, że jest jeszcze większym czarodziejem od niego i być może kiedy dorośnie, to stanie się jeszcze większym czarnoksiężnikiem niż był sam Czarny Pan. Ale to samo dotyczyło Jezusa Chrystusa. To znaczy spodziewano się po nim, że będzie Mesjaszem politycznym, to znaczy, że zgromadzi wokół siebie wszystkich ludzi, ci, którzy będą zdolni do tego, żeby chwycić za broń, za tą broń chwycą i Jezus poprowadzi wszystkich do zwycięstwa nad Rzymem. A zarówno, a zarówno nie miało to miejsca w przypadku Harry'ego Pottera, który ciągot ku czarnej magii nigdy nie posiadał, jak i nie miało to miejsca w przypadku Jezusa, który podkreślał, że jest Mesjaszem, ale nie Mesjaszem politycznym.
Harry Potter został odrzucony w swoim życiu przez Ministerstwo Magii. I to dwukrotnie, raz kiedy to ministerstwo było, że tak powiem, legalnie wybrane, normalnie funkcjonujące i raz już pod wpływami Voldemorta. A Ministerstwo Magii w społeczności czarodziejów no, miało taki charakter e, przywódczy. To znaczy ono kierowało całym życiem społecznym czarodziejów. No i każdy ufał Ministerstwu Magii, każdy wierzył w przekaz płynący z tej instytucji. I podobnie odrzucony został Jezus Chrystus przez uczonych w piśmie i arcykapłanów. Oni również byli przywódcami ludu, chociaż byli, no byli przywódcami religijnymi, ale mieli wielki posłuch. I Jezus też przez nich nie został przyjęty. I owszem, i ta analogia jest jeszcze bardziej ścisła, bo podobnie jak Harry Potter miał pewnych przyjaciół w ministerstwie, w środku, tak samo byli też uczeni w piśmie i kapłani, którzy uwierzyli Jezusowi, ale było ich po prostu mniej, nie na tyle dużo, żeby jako cała grupa byli w stanie uznać i, że tak powiem, przyklasnąć Jezusowi. Tak generalnie obie instytucje odrzuciły, chociaż nie w sposób absolutny, tak Harry'ego Pottera, jak i Jezusa. Na koniec widzimy, że Harry Potter jako przywódca czarodziejów, którzy stali po tej dobrej stronie, zastąpił Dumbledora po jego śmierci. Jak w siódmym tomie dowiadujemy się, jakie było, jaki był wiek, jaki Dumbledore był w wieku nastoletnim, zauważamy, że nie był człowiekiem idealnym, nie był człowiekiem doskonałym. W porównaniu do samego Harry'ego Pottera, no, był człowiekiem wręcz niegodziwym za swoich młodych lat i rzeczywiście nie mógł, stracił w oczach ludzi, stracił w oczach społeczności i okazało się, że Harry, mimo że może nie dysponuje tak samo spektakularną magią jak Dumbledore, to mimo tego jest przywódcą lepszym, jest przywódcą doskonałym. I podobnie Jezus Chrystus zastąpił w roli przywódcy Jana Chrzciciela. Chociaż między nimi nie było stu lat różnicy, a jedynie kilka miesięcy, mimo to Jan Chrzciciel zaczął działać wcześniej. Jego życie było bardzo charakterystyczne. Jak wiemy, żył na pustyni, był wielkim takim ascetą, ludzie do niego tłumnie ściągali i, jak też wiemy, przygotowywał drogę Jezusowi Chrystusowi. A kiedy czas Chrystusa przyszedł, Jan wówczas został zabity. Więc widzimy tutaj to podobieństwo. Harry Potter zastąpił Dumbledora, który nie był idealny, a Jezus Chrystus zastąpił Jana Chrzciciela, gdyż on, Jezus, był doskonały. To o niego chodziło w przepowiedniach, nie o Jana Chrzciciela. Dumbledore przygotował Harry'ego Pottera, Jan Chrzciciel przygotował drogę Jezusowi Chrystusowi. Moi drodzy, jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. Do zobaczenia.